Kiedyś Anthony Pettis w walce z Bensonem Hendersonem, to bo to e, najwyższa szkoła jazdy, ale trzeba mieć klatkę w klubie, żeby e, później umieć ją wykorzystać, bo no cóż, no nie, nie wyczaruje się tego. Jeśli ktoś nie robi w klatce na treningu, to nie będzie umiał takich różnych sztuczek e, w walce.
No, mieliśmy już zawodników, którzy dosłownie spali w tej klatce, aby ją gdzieś tam wyczuć i miejmy nadzieję, że zawodnicy, którzy wejdą w tym momencie do tej klatki, do tego oktagonu, po raz kolejny pokażą nam świetne show. Teraz zupełnie inna kategoria, siedemdziesiąt siedem kilogramów, Jakub Majoch, Tomasz Michalek. Też walka ciekawych na pewno zawodników, bardzo ciekawe zestawienie. Powinno być bardzo szybko.
E, Jakub Majoch, e, ja bardzo, bardzo mnie ciekawi właśnie e, występ e, Kuby Majocha, to jest kickbokser Halnego Nowy Sącz, to jest e, klub, który jest bardzo e, mocno zaprzyjaźniony z grapplingiem Kraków i e, zawodnicy grapplingu bardzo dużo zyskują e, w stójce, natomiast zawodnicy Halnego, tak jak sama nazwa mówi, zyskują dużo w grapplingu. Tak więc e, no Kuba Majoch przede wszystkim e, stójka i to stójka na naprawdę dobrym i wysokim poziomie, e, ale no ciekawe, no też widzimy właśnie wspomnianego Rafała Czechowskiego u niego w narożniku z grapplingu Kraków. E, ja bym chciał zobaczyć Jakuba Majocha, jakby sobie radził w parterze w tej walce, no ale wiadomo, jego płaszczyzną jest stójka i na pewno będzie chciał e, całą walkę e, stoczyć e, właśnie w stójce.
Zawodnik, który ma dwadzieścia trzy lata, z Nowego Sącza, rekord jeden jeden, jedna przegrana, jedna wygrana, wszystko jak na razie w pierwszych rundach. Przegrana przez poddanie, wygrana przez T K O, więc no, nie wiemy tak naprawdę, jak skończy się.
Bardzo żwawo się ruszają, nie mogą się doczekać tej walki.
No też charakterystyczne, że nie spuszczają siebie wzroku od początku, kiedy
Tak. Jeden skacze, drugi chodzi, ale cały czas kontakt wzrokowy między nimi jest i wyglądają, jakby tylko czekali na, na komendę, żeby się do siebie rzucić, na siebie rzucić.
tak, takie dwa koguty, które już za chwilę wyruszą zapewne na siebie i to ruszą no, z pełną pompą, mamy nadzieję.
No właśnie jeszcze wracając do tego, co mówiłeś wcześniej o zawodnikach Gracie Barra Łódź, zauważ też, że oni potrafią wykorzystywać walkę w klinczu. Oni dużo trenują właśnie klinczu, nie tylko pod siatką, ale ogólnie sprowadzeń z klinczu i takiego właśnie wyhaczania nóg i myślę, że to, to też może być taktyka dzisiaj Tomka Michałka.
No zobaczymy za chwilę pierwsze gonki, już ruszymy. Oczywiście sędzia się nie zmienia, Łukasz Bosacki.
No ale energia aż kipi naprawdę tutaj. <laughs> Siedzimy przy, tuż przy klatce i czuć, czuć energię.
No i zapewne już za chwilę gdzieś pierwsze uderzenia poczute już na, na nogach, może na głowie, a może od razu zejście. Zobaczymy, jak na razie pierwsze sekundy spokojnie, rozpoznawcze.
Widzimy, że Kuba Majoch będzie się starał trzymać dystans i, i raczej wykorzystywać kopnięcia. E, właśnie tutaj nogę wykroczną będzie się starał okopywać Tomkowi Michałkowi.
No wiemy, że to jest bardzo skuteczne.
Raczej.
To jest...
Ale także teraz przyjął e, kopnięcie na korpus od Tomka Michałka.
No i od razu został ślad zresztą. Państwo nawet mogą to w tym momencie zauważyć. O, jej, jej, jej.
O, ależ trafił teraz potężnym prawym Kuba Majoch, e, padł na matę, jeszcze się broni, ale znalazł się w bardzo niewygodnej pozycji.
Teraz no, te uderzenia, dwa kolana, które poszły troszkę na plecy, no ale wiemy, że w ferworze walki takie ciosy po prostu mogą się zdarzać. Będą na pewno też zawodnicy starać się gdzieś uciekać od siatki.
Chociaż pozycja jest naprawdę dobra.
No ciasno tutaj będzie kontrolował Tomasz Michalek Kubę Majocha i będzie się teraz starał, musi uwolnić troszkę tą prawą rękę i pozaznaczać ciosami, ale Jakub Majoch zapina gardę.
No ale trochę nas to zdziwiło, trzeba przyznać, bo po Tomaszu Michałku spodziewaliśmy się, że głównie będzie szedł od razu do, do parteru, a udało się jednym tak naprawdę mocnym ciosem od razu powalić swojego przeciwnika. Zresztą teraz kolejne dwa ciosy. Pozostaje na górze, nie chce, nie chce jak na razie wchodzić i sędzia podnosi walkę.
Tak jest, wraca, no pewnie się czuje, wracając do stójki z, z Majochem.
Jak na razie sporo szumu zrobił Majoch, ale brak skuteczności.
Majoch teraz poszedł, poszedł, poszedł z kontrą i od razu próbował serię ciosów, natomiast Michalek na wstecznym unikał tych ciosów.
I też widać, że, że szybkość jest u obu zawodników, ale bronić się tak troszkę bez gardy to jednak ryzykowna sprawa.
No tak, Michałek troszkę, troszkę i teraz, i teraz kolanem mocnym yy, <laughs> odwróciła się sytuacja.
No i
Teraz to...
no już teraz pięć sześć ciosów tak naprawdę doszło bardzo mocnych na głowę, ale udaje się uciec. No widać, że Gracie Barra uczy też, jak defensywnie zachowywać się od razu po upadku. No chociaż nie wiem, czy ta walka szybko się nie skończy.
Teraz nie, ale większość tych ciosów yy, jednak zdaje się nie dochodzić yy, celu.
No ale przerwał Łukasz Bosacki.
A? Przerwał Łukasz Bosacki.
Czyli musiały zrobić wrażenie te ciosy, bo trzeba przyznać, nie odpowiadał, ale ja osobiście myślałem, że jeszcze trochę Łukasz Bosacki poczeka z tą decyzją.
Tak, nie od... Ale kolejna walka krótka, natomiast musimy przyznać, że emocjonująca, dość niespodziewany początek. E, tutaj Tomasz Michalek, e, który nie spodziewaliśmy się tego, że to on e, jako pierwszy zamroczy rywala, natomiast kiedy walka wróciła do stójki, no e, najpierw cios, później kolano i e, Kuba Majoch, mając już rywala zamroczonego, no nie wypuścił tej, tej szansy e, z rąk.
No ja myślę, że to kolano szczególnie zrobiło, zrobiło duże wrażenie.
Tak, to kolano, to kolano na pewno odebrało e, sporo e, Tomkowi Michałkowi.
No ale nie widać też po obydwu zawodnikach za bardzo walki, więc te ciosy na pewno zrobiły wrażenie wizualne, ale
Ale ja nie jestem przekonany.
How long? It seems I've waited. I walked a thousand to see you, to heaven, to see you where heaven knows. But I know, know you divide, bringing in the light, playing in the height of the sky with hope, with sweet hope, and playing in the pools where the broken lives. If you love me, you take me, you show.